Cześć, tu Edyta z bloga Mój Kawałek Podłogi i dziś przychodzę do Ciebie z przepisem na efektowne ciasto. Każdy, kto je zobaczy, naprawdę zachwyca się nim. Prezentuje się ono niesamowicie apetycznie i co ciekawe, jest bardzo proste w przygotowaniu. Potrzebujemy zaledwie paru składników i chwili w lodówce. Chwila w lodówce jest potrzebna ze względu na to, że to ciasto nie wymaga pieczenia, więc mam nadzieję, że przykułam Waszą uwagę jeszcze bardziej. Przepis, jaki dzisiaj Wam przedstawię, to jogurtowiec zebra. Jest to oczywiście jogurtowiec wegański, wykonany z jogurtów najlepiej tak naprawdę kokosowych, natomiast każdy inny jogurt roślinny sprawdzi się w tej roli idealnie. Do przygotowania tego ciasta potrzebna będzie tortownica o dość małej średnicy, bo o średnicy 18 cm. Natomiast oczywiście jeżeli używasz większej tortownicy, no to pamiętaj, żeby odpowiednio zwiększyć proporcje składników. Standardowo zaczniemy od przygotowania spodu tego jogurtowca. Będą nam potrzebne dokładnie 4 składniki, a oto one. 3/4 szklanki płatków owsianych, 2 łyżki wody lub mleka, 1 dojrzały banan i 1 łyżka masła orzechowego. Jeżeli chodzi o masę, to potrzebujemy 600 g jogurtu naturalnego, czyli około 1,5 kubeczka tego większego jogurtu, na przykład Alpro. Polecam bardzo serdecznie kokosowy, gdyż całość jest czekoladowo-kokosowa, więc w momencie, kiedy użyjesz jogurtu kokosowego, to dodatkowo podbije on jeszcze smak. Oprócz tego jogurtu potrzebujemy jeszcze pół szklanki wiórków kokosowych, pół tabliczki gorzkiej czekolady, około 5 łyżeczek agaru, 1/3 szklanki wrzątku oraz 4 do 5 łyżek płynnego słodzidła. Ilość słodzidła tak naprawdę zależna jest od Twoich preferencji smakowych i tego, jak słodkie ciasta lubisz. Jako pierwszy krok zmielimy płatki owsiane do uzyskania konsystencji mąki. Jeżeli nie masz pod ręką płatków owsianych, to możesz użyć orkiszowych lub zamienić je na mąkę owsianą, która nie wymaga obróbki termicznej. Dojrzałego banana obierz ze skórki, a następnie rozgnieć za pomocą widelca. Następnie w misce wymieszaj zmielone płatki owsiane, rozgniecionego banana, wodę oraz masło orzechowe. Całość ugnieć do uzyskania jednolitej konsystencji i tą masą wyłóż spód tortownicy. To by było na tyle, jeżeli chodzi o spód. 4 kroki to tak naprawdę bardzo niewiele, jeżeli chodzi o przygotowanie spodu ciasta. Teraz przejdziemy do przygotowania masy. Tutaj troszeczkę zabawy nas czeka, ze względu na to, że chcemy uzyskać piękny efekt zebry, czyli takich pasków naprzemienno białych i brązowych, które uzyskamy z czekolady i wiórków kokosowych. Zaczniemy od tego, że jogurty przełożymy do dużej miski, następnie dodamy płynne słodzidło. W zależności od Twoich preferencji może to być syrop klonowy, syrop daktylowy, a jeżeli nie jesteś na diecie wegańskiej, to też miód. Ostatnim składnikiem potrzebnym do tej masy będą wiórki kokosowe. W międzyczasie rozpuszczamy agar we wrzątku. Pamiętaj o tym, żeby rozpuścić go bardzo dokładnie, żeby nie było żadnych grudek. Kiedy agar będzie już rozpuszczony bardzo dokładnie, przelej go do masy jogurtowej, a całość wymieszaj. W międzyczasie roztop czekolady w kąpieli wodnej lub w mikrofalówce. Uważaj jednak, żeby masa się nie przegrzała, bo będzie zbytnio zbrylona. I teraz wracamy do masy jogurtowej. Dzielimy ją mniej więcej na dwie części. Do jednej części dodajemy roztopioną czekoladę. Po prostu lejemy ciurkiem czekoladę, cały czas mieszając, aż uzyskamy jednolitą konsystencję o jednolitym kolorze. A druga masa będzie tą masą kokosową. A teraz przejdziemy do przygotowania tego pięknego efektu zebry. Uzyskamy go dzięki wykładaniu naprzemiennie obu mas, po około jednej łyżce. Zaczynamy od masy czekoladowej, czyli dokładnie na środek tortownicy wykładamy jedną łyżkę masy czekoladowej. Następnie na nią wykładamy łyżkę masy jogurtowej. I tak powtarzamy. Masa będzie stopniowo rozchodzić się na boki i będzie powstawał ten piękny wzór. Więc dopóki masz masy, dodawaj po łyżce na samą górę, a wszystko pięknie rozejdzie się na boki. Następnie włóż całe ciasto do stężenia do lodówki na około 3 godziny, a jeżeli masz taką możliwość, to nawet na całą noc. Po wyciągnięciu z lodówki ciasto powinno mieć stosunkowo stałą formę i powinno bez problemu dać się kroić. Jeżeli chcesz, możesz dodatkowo udekorować je startą gorzką czekoladą lub ulubionymi owocami. Po przekrojeniu ciasto będzie prezentować się jeszcze piękniej i z pewnością przykuje uwagę wszystkich, którzy tylko je zobaczą. Jeżeli tak jak ja jesteś fanką deserów bez pieczenia, a szczególnie ciast bez pieczenia, to gorąco zachęcam Cię do pobrania darmowego e-booka, w którym znajdziesz przepisy na zdrowe ciasta bez pieczenia. Są to przepisy, które pojawiły się już na blogu, natomiast zostały one skompilowane w formie e-booka, żebyś mogła pobrać go na swój komputer. A jeśli szukasz zupełnie nowych, nigdzie dotąd nieopublikowanych przepisów na zdrowe ciasta bez pieczenia, to z pewnością zainteresuje Cię e-book, w którym znajdziesz mnóstwo pysznych, pięknie prezentujących się i oczywiście wegańskich przepisów na ciasta bez pieczenia, które nie zawierają dodatku cukru. Przepisy do obu e-booków podlinkuję w opisie tego odcinka.
A Ciebie zachęcam do zapoznania się z nimi. Jeśli przepis podoba Ci się, jeżeli podoba Ci się ta forma przekazywania Tobie przepisu, to daj łapkę w górę, poleć znajomym, zasubskrybuj ten kanał, a będzie to dla mnie dodatkowa motywacja do dalszego nagrywania. Oczywiście, jeżeli wykorzystasz ten przepis, to koniecznie daj znać w komentarzu, a może nawet uda Ci podzielić się ze mną zdjęciem. Zrobienie zdjęcia danego ciasta wcale nie jest taką łatwą sztuką, ze względu na to, że mnóstwo osób zazwyczaj czeka, aż ciasto będzie gotowe i nie bardzo chce czekać dodatkowe minuty, żeby zostało zrobione zdjęcie. Ja mam dokładnie taki sam problem, także jak najbardziej rozumiem. Ale może jeżeli będziesz przygotowywać to ciasto już któryś raz, wtedy uda się zrobić zdjęcie. Wtedy bardzo, bardzo będę wdzięczna za takie zdjęcie, bo to już wyjątkowo motywuje. Dzięki Ci za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.